Dzisiaj przedstawię Wam sito przesiewowe Scheppach model RS350. Najpierw zaczniemy sobie od kompostu, do którego za sekundkę przejdę, a później cofnę się tutaj do ziemi, którą aktualnie przesiewam. Na shortach mogliście widzieć, jak jest tej ziemi, właściwie tak z 2,5 do 3 takich segmentów. To wszystko zostało wybrane i wskoczyło sobie do osobnego kompostownika. Tu jest gotowy przesiany kompost, a tutaj efekty przesiewania w postaci korzeni, drobnych jakichś tam keramzytów, nie keramzytów, kamieni, nie kamieni i innych pierdół. No, także z około 600 litrów kompostu mam taką balię i dość konkretną donicę, że tak powiem, odpadów. No a teraz wracamy sobie do sita i opowiem parę słów o samym sprzęcie. No to lecimy. Zacznę od tego, że sprzęt jest mobilny, ma sobie takie dwa małe kółka i całość można złożyć, dzięki czemu macie bardzo wygodny transport. Tutaj macie możliwość regulacji stopnia pochylenia, 3 sztuki, 0, 4 i 8 stopni, jak dobrze pamiętam. Na początku nie wiedziałem, gdzie tak naprawdę jest przód, gdzie jest tył, ale tutaj macie przód, tu gdzie macie takie łopatki i tutaj macie tył, tu gdzie macie rączki. Cała maszyna przechodzi praktycznie złożona. Wystarczy przykręcić tylko i wyłącznie kółka i te uchwyty do transportu. Kolejna sprawa to jest wnętrze całego sita. Jest ono tak naprawdę dwugradacyjne. W momencie, jeśli chcemy drobną gradację, ta siatka zostaje, czyli jak rozpakujecie sobie to sito, to ta siatka jest już zintegrowana, zamocowana, ale jeśli nie chcecie tak bardzo drobnego przesiania ziemi, kompostu, czegokolwiek, odkręcacie po prostu te pierścienie i te listwy, wyciągacie wszystko i z powrotem wrzucacie pierścienie i listwy. No i co? No i macie wtedy nie 10 mm, bo ta siatka jest 10 mm, tylko tu jak widzicie te otwory i wtedy macie przesiewanie o gradacji 20 mm, czyli jak macie jakieś takie drobne, drobne kamyczki, to one po prostu przelecą sobie przez te duże oczko. No wiadomo, jak będziecie mieć jakieś takie większe kanoldy, no to one wtedy przez te oczko nie przelecą i wyplują to wszystko do taczki bądź worka. Małym minusem jest to, że tutaj zbiera się bałagan w postaci ziemi, takiej przesianej już. Troszkę uniemożliwia, wystarczy mocniej dmuchnąć, że tak powiem. I tutaj już macie swobodny dostęp do tego wszystkiego. No niemniej jednak tu przydałaby się jakaś taka, nie wiem, albo gumowa nakładka. No nie wiem, coś bym tutaj wymyślił, żeby po prostu tutaj bałagan się nie dostawał, ale to jest taki drobny, drobny minusik. A tak wygląda złożone sito.
Macie porównanie do malutkiej taczuszki, ona jest chyba, nie wiem, albo 50, albo 80 litrowa. No jest to po prostu bądź co bądź maleństwo. No i w tym momencie przewożenie takiego sita, no to jest zasadniczo żaden kłopot, bo skoro można to zrobić nawet jedną ręką, no to dla mnie bajka. Co chciałem mówić? To chciałem mówić jeszcze o tym, że tu jest taki fajny zastrzał. On przechodzi przez całość i w momencie jak go zluzujemy, to teraz jest odblokowane sito i jak chcemy je rozłożyć, nie wiem, czy to mi się uda zrobić jedną ręką, hop, o, i w tym momencie mamy to sito rozłożone. I tutaj musimy mieć to odkliknięte i tutaj w środku macie taki języczek i ten języczek wskakuje sobie w któryś z otworów. Ja teraz popchnę sito w dół. Hop, no dalej. O właśnie. I kliknęło. W tym momencie języczek wskoczył w ten otwór i można teraz sobie zablokować tą całą wajchą, żeby to nigdzie nie uciekało. No i mamy sito zabezpieczone i gotowe do pracy. Jak już jesteśmy w kwestii rozkładania samego sita, to tutaj pomocny bardzo jest ten oto jegomość. To jest siłownik, który właściwie pozwala na bezproblemowe rozłożenie sita. Zobaczcie. Hops. I teraz ten siłownik sam ciągnie całe sito do góry. Fakt faktem, on przy samym końcu, teraz nie trzymałem w ogóle sita, nie powinno się tak robić. On, jak widzieliście, podniósł cały bęben, dzięki czemu nie musicie się po prostu szarpać. No i w tym momencie standardowo hop i sito delikatnie tutaj trzeba hop w dół. O, i kliknął właśnie ten języczek, o którym mówiłem przed chwilą. Będąc jeszcze przy samym bębnie, nie sposób nie wspomnieć o tych łopatkach. Te łopatki są na każdej z płaszczyzn, w sensie na całym tym pierścieniu, na całej średnicy i one powodują to, że cały urobek, który właśnie tutaj wrzucacie, on nie przedostaje się na zewnątrz, w sensie nie wysypuje się poza obręb, a przynajmniej jest ten efekt po prostu zniwelowany. Także tutaj mamy przód, tam gdzie są te łopatki. No i nie w sposób jeszcze nie wspomnieć o tych listwach. Te listwy są na dobrą sprawę dwie. Jedna jest tu, druga jest tam. I te listwy są bardzo ważne, bo w momencie jak wrzucamy jakąś taką naprawdę dużą grudę ziemi albo mamy jakieś zielsko, no to one mają za zadanie po prostu roztrzepanie tego, w sensie rozbicie tego na mniejsze kawałki, albo po prostu otrzepanie zielska, w sensie korzeni z samej ziemi. Będąc jeszcze w samym środku tego sita, Zwróćcie uwagę na samą górę. Tutaj wystają takie miotełki. Te miotełki służą za oczyszczanie samej siatki i tych oczkowych, no nie wiem, wypaleń, bądź co bądź. Chodzi o ten bęben oczkowy. Ta siatka czyści całościowo bęben. Ja przesiałem 600 około litrów kompostu i tak jak wspomniałem, około półtora metra sześciennego samej ziemi, co ważne, też ona była mokra, bo też u nas popadało. I zobaczcie, jak to wygląda. To wygląda no po prostu jakbyście wnet to z fabryki, z kartonu wyciągnęli. No tu widzicie, okurzone i tak dalej, bo to robiłem akurat w inny dzień. No ale zobaczcie, sam bęben, złoto. A, jak już tu jesteśmy, to jeszcze tutaj jest taka specjalna płachta. W momencie, jeśli wrzucamy jakąkolwiek ziemię, urobek, cokolwiek i bęben kręci się w tę stronę, bo to leci w tamtą stronę, to cały urobek, który ewentualnie jest wrzucany na boczną ścianę, jest wrzucany tak naprawdę na materiałową osłonę boczną i stąd tutaj cała ziemia sypuje się po prostu do taczki, która jest pod spodem. Jeszcze dwie sprawy na koniec, przed samym uruchomieniem tego sita. Pierwsza to jest to, że te włosy można obniżyć. Tutaj macie specjalne fasolki na tej listwie i tę listwę można tutaj obniżyć. No i klasycznie mamy tutaj zwykły włącznik zabezpieczony jeszcze przed wilgocią, także to jest też spoko opcja. Lecimy, włączamy i zobaczcie, jak to sito sobie przesiewa. Zanim jeszcze zacznę przesiewać, jeszcze dwie sprawy. Zobaczcie, ja byłem w ogóle zaskoczony, nie? Jak to sito cicho chodzi, bo miałem porównanie do mojego pierwszego sita bębnowego, w sensie opartego na bazie, jak to się nazywa, obręczy rowerowych, a drugie miałem już po prostu w poziomie. U mnie na kanale gdzieś tam w prawym górnym rogu wyskakuje właśnie karta, a teraz zobaczcie, jak to cichutko działa. Tak, to jest włączone. Czujecie? Królu Złoty, w niedzielę będzie można robić, sąsiad nie będzie narzekał. <laughs> Dobra, a druga sprawa to jest to, że niedawno u nas padało i w gruncie rzeczy jest ziemia mokra, więc może być troszeczkę inny odbiór tego, jak wygląda sama ziemia, jak wygląda to, co jest przesiewane, no bo wiadomo, mokra ziemia czy mokry kompost, on będzie troszeczkę bardziej zbity. Niemniej jednak zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I co? Odpalam, let's go!
I teraz bez żadnego cięcia, żeby nie było. Tak wygląda przesiana ziemia, a tak wygląda mokra ziemia przesiana już z drugiej strony. Jak widać, są tu pierdoły, są na przykład takie wielkie grudy i je trzeba by było na spokojnie wrzucić z powrotem. Dlatego ja z reguły, jak mam już takie odrzutki, sporo tego dzisiaj akurat jest, bo jest, mówię, bardzo mokra ziemia, znaczy bardzo, no jest po prostu mocno, mocno zwilżona. To widać po prostu, że ona nie jest sucha. Jak jest sucha, to ten efekt jest o wiele bardziej zniwelowany. Wrzucam jeszcze raz to samo i zobaczycie, co z tego wyniknie.
I kolejny raz bez cięcia, żeby nie było. Jak widzicie, drugie przesianie, zostają mi już same tutaj głaziki. No jak widzicie, jakiś kabel się znalazł, jakiś kawałek plastiku, chusteczka wie skąd, na dobrą sprawę, no, nawet kawałek szkła. No, czysta ziemia, czysta, tak, tak. Powiem Wam tak, jeśli chodzi o to urządzonko, o to sito przesiewowe, dla mnie jest ono bardzo ważne, bo tak czy siak co roku będę, znaczy ja, <laughs> moja mamita będzie przesiewać kompost. Głównie dlatego wylądowało to w ogrodzie. No i jak widzicie, jeśli bym się pobawił z ziemią, no to jest co tutaj przesiewać. Bądź co bądź, zobaczcie, tu niecały metr jest dziabnięty przez to, co tutaj, no to co na wideo widzieliście. Ile tego było? Mówię, niecały metr, tu jest jakieś od A do Z, w sensie wysokość, hops, hops, z 40 cm. Co Wam mam powiedzieć? Jak dla mnie duża polecajka. Przede wszystkim ja jestem zaskoczony, jak to cicho chodzi, jak to fajnie sortuje. No bo zobaczcie, tutaj już macie taką czyściutką ziemię. No i fakt faktem możecie sobie zwiększyć gradację, bo tą siatkę, tak jak wspominałem, możecie sobie wymontować i mieć wtedy mniej przesianą ziemię, że tak powiem. Czyli wszelakie jakieś takie drobne grudeczki, drobne kamyczki, takie coś z powrotem ląduje w ziemi, a wiadomo, jakieś takie większe bałagany lądują tutaj też, jakieś znowu tworzywo. No, to chyba na tyle. Do zobaczenia.